Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś na prośbę jednego ze słuchaczy kilka słów o afrodyzjakach. Afrodyzjak to substancje, co do których panuje opinia, że powodują one zwiększony popęd płciowy lub potencję. Moim zdaniem absolutnie wiele produktów żywnościowych wpływa pozytywnie na libido, a o czym już kiedyś wspomniałam na antenie, pytania o poziom libido są elementem wywiadu dietetycznego. Dlaczego? Bo popęd płciowy zależny jest od naszych hormonów, a poziom hormonów zależny jest od stanu odżywienia i stanów zapalnych w organizmie, na co z kolei ma wpływ spożywanie odpowiednich produktów żywnościowych. A wracając do afrodyzjaków, to nie od dziś wiadomo, że niektóre substancje mogą nie tylko w kuchni dodać pikanterii, ale i faktycznie wpłynąć krótko lub długofalowo na libido. Oczywiście to jak z każdą substancją. Na jednych działają słabiej, a na innych mocniej. Jednak właściwe produkty mogą wpłynąć nie tylko na pożądanie, ale z dietetycznego punktu widzenia zapewnią też smaczny i zdrowy posiłek. Nazwa afrodyzjak pochodzi od imienia greckiej bogini miłości Afrodyty, a ponieważ narodziła się z morskiej piany, to w morzu przede wszystkim szukano dawniej substancji poprawiających libido. I w sumie ludzka intuicja nie zawiodła, bo zawarte w owocach morza pierwiastki jak cynk, selen oraz omega trzy pozytywnie wpływają na regulację hormonów i potencję. Kto słyszał o Kasanowie, wie, że odżywiał się on ostrygami. Jednak nie tylko owoce morza znajdują tu zastosowanie. Są substancje, które stymulują syntezę i wydzielanie męskiego hormonu testosteronu. Inne korzystnie wpływają na pracę układu nerwowego i sercowo-naczyniowego, bo rozgrzewają i pobudzają krążenie krwi, przyczyniając się na przykład do lepszego ukrwienia narządów płciowych, co wzmaga wrażliwość stref erogennych. Co warto więc wprowadzić w swojej diecie, by uregulować hormony i zyskać wysoki poziom libido? Otóż warzywa, szczególnie takie jak marchew, seler korzeniowy czy naciowy, pomidory, brokuły, pieczone buraki, pestki i orzechy, szczególnie orzechy włoskie, przyprawy, takie jak kurkumina, chili, kardamon, anyż, szafran, to afrodyzjaki polecane kobietom, a najmocniejsze to gałka muszkatołowa, bazylia i doskonale znany w Polsce lubczyk. Świetne jest też awokado, które prócz dobrych tłuszczów zawiera witaminę E, która pobudza produkcję hormonów, w tym testosteronu, progesteronu czy estrogenu, odpowiedzialnych za wspomaganie potencji. Warto więc włączyć do posiłków na przykład proste guacamole. Jest to rozgniecione awokado z sokiem z limonki, pomidorem, przyprawami i kolendrą. Skuteczne będą też owoce jagodowe, zarówno te czerwone, jak i z antocyjanami, czy borówki czy jeżyny. Ze znanych i popularnych afrodyzjaków dodałabym również czekoladę ze względu na magnez i potas. Zarówno lody czekoladowe, brownie czy suflet idealnie dopełnią romantyczną kolację, gdyż związki z tych produktów wpłyną także na produkcję endorfin, czyli hormonów szczęścia. I w podobny sposób wesprą organizm substancje pobudzające z kawy, z zielonej herbaty, ale także z czerwonego wina. Pamiętajmy, by dzisiejszych informacji nie traktować jako zalecenia medyczne, albowiem o takich decyduje lekarz, jednakże żaden z nich nie zaprzeczy, że właściwa dieta, sen, sport i nutka specjalnych substancji aktywnych pochodzenia naturalnego pomoże w odzyskaniu lub poprawie kondycji i to nie tylko seksualnej, tak u kobiet, jak u mężczyzn w każdym wieku.